Nitro o zatrzymaniu stuu.
Go angielskiej policji. Jeśli policja w Anglii dostała już informację od polskich służb, to prawdopodobnie jest zatrzymany. Jeśli polskie służby jeszcze ich nie
Ej, w sumie stuu, ten, Nitro. Nitro nie ma bana na wizerunek, nie? No bo chyba by banowali w pizdu te kanały shooterskie. Chociaż nie, są też kanały shooterskie, to tak dziwnie działa, nie? Bo są też kanały shooterskie z Rafonem, tylko że Rafon kurwa streamuje raz na rok. No dziwne.
powiadomiły, a to możliwe, bo policja pytała dziś o stuu w domu X, to mogli go wypuścić. Nie został pobity, a tylko zatrzymany i przekazany służbom.
You.
You're getting nicked now.
Yeah.
No oświadczenie jego mecenasa co innego mówiło, nie? Ale na pewno Wardęga ma rację, nie? Bo Wardęga napisał, że nie został pobity. Mecenas pewnie został opłacony. Opłacony został mecenas, dlatego napisał, że został pobity Stewart.
So what?
You're on camera rating him, mate.
I don't give a shit.
He was there and I thought you not to.
What, to a paedophile?
Yeah?
I go to prison for that.
Mate, it doesn't matter who he is, what he does.
A to coś mam się wsłuchiwać w tą rozmowę po angielsku, czy nie? Jeszcze raz. Inaczej, to, że on był w Luton, to jakby to wiedzieliśmy wszyscy, nie? No bo on w sumie chyba stamtąd pochodzi. A tu, zresztą gdzieś ostatnio to słyszałem, że on z Luton jest.
Gate.
I can't sit him yet.
All I asked you, yeah.
You're getting nicked now.
Yeah, you're getting back now. So what?
You're on camera rating him, mate.
I don't give a shit.
He was there and I thought you not to.
What, to a paedophile?
Yeah?
I go to prison for that.
Mate, it doesn't matter who he is, what he does.
Kurwa, nie wiem, nie rozumiem tego niestety. Za zbyt taki akcent, kurwa, chuj jaki. Jakby
Kurwa, angielskiego po prostu nie znasz, ale whatever. No rozmowa po prostu raz, że jakość nagrania to jest jak z pierdolonego dyktafonu na te taśmowe kurwa kasety. No ale rozmowa na zasadzie, że nie ma znaczenia, kim jesteś. Mamy tu sprawę do wyjaśnienia, kurwa.
ktoś kurwa slangiem na getcie mówił, nie rozumiem nic. Okej. Wiecie, jaki jest problem? Że ja myślę, że to jest nielegalne ogólnie, nie? Znaczy nie, że on to wrzucił czy coś jakby, to, że... Tylko na jakiej podstawie możesz zatrzymać człowieka, jeśli jakby nie masz ku temu powodów? Bo wiesz,
Jak to? Filmik na YouTube widziałem, to nie służy jako prawny dowód, że Konopski nagrał godzinny detektywistyczny filmik? To nie znaczy, że on jest winny?
jedną rzeczą jest jak bierzesz ten. Jedną rzeczą zatrzymanie obywatelskie, ale zatrzymanie obywatelskie jest chyba wtedy, jak ktoś popełnia przestępstwo i ty mu jakby mówisz, nie będziesz popełniał przestępstwa, zatrzymuję cię, k***a, siedzisz, to aż policja przyjdzie.
Nie ma czegoś takiego jak zatrzymanie obywatelskie czy coś takiego. Ta jest, kurwa, w GTRP cymbały zajebane. Zatrzymanie obywatelskie to ewentualnie możesz zrobić w momencie, kiedy ktoś na twoich oczach popełnia przestępstwo. Czyli nie wiem, kurwa, bije kogoś albo kradnie coś ze sklepu, nie? Ktoś podpierdala ze sklepu i ucieka. To ewentualnie możecie zrobić zatrzymanie obywatelskie, ale to jest i tak kurwa śliskie tak naprawdę, bo w sposób, w jaki go zatrzymacie, a najczęściej taka osoba będzie stawiać opór, może być obrócone przeciwko wam. Nie możecie kurwa zrobić zatrzymania obywatelskiego, bo kurwa w Wielkiej Brytanii zatrzymanie obywatelskie Bo Konopski nagrał filmik na polskim YouTubie. No kurwa.
A to, wiesz, on jakby, on chyba nie robił czynów zabronionych w momencie, kiedy go widzieli w sklepie, nie? Więc no, tylko, bo nie było informacji o liście gończym, nie było informacji o tym, że jest poszukiwany. Kurwa, mogło to dziwnie wyglądać, stary. Na przykład tak, że widzą Stewarta i mówią sit down. I on sobie usiadł <clears throat> i oni zadzwonili na policję, czy zawieźli go na komisariat, a na komisariacie kto to jest? Stewart ma dramę w internecie w Polsce. A mówi, hello, it's me, Stewart Barton. Czyli go porwaliście, tak? <laughs> No, wiesz, o co chodzi, nie?
Wątpię było tak, że mu kazali usiąść i on sobie kurwa usiadł. To nie wygląda jak pozycja osoby, której ktoś kazał usiąść i sobie dobra, to se klapnę, nie? W sumie zmęczony jestem. Mój ojciec wziął sobie nową żonę, która jest młodsza o 14 lat. W jednym momencie jego najstarsza córka miała 30 lat, a jego żona 39, obie trójki z przodu. Kurwa, dla mnie tam pomijając jakąś semantykę tego, nie? Tylko tak stricte analizując dane statystyczno-analityczne tego typu, bęc, spoko, no. Może jakby jego najstarsza córka miała 39, a jego partnerka by miała, kurwa, 25. No to to już by było takie... Ech.
Ale zatrzymanie obywatelskie jest w momencie, kiedy zatrzymujesz kogoś, kto popełnia przestępstwo, czyli jeśli ty będziesz wypierdalał szyby w samochodach na parkingu, ja to zobaczę, to cię mogę zatrzymać. Zatrzymuję cię na podstawie tego, że widzę, że robisz coś złego. A nie na podstawie tego, że jesteś oskarżony w internecie w innym kraju. Wiesz, o co chodzi, nie? Że na gorącym uczynku trzeba go złapać. Ciekawe, czy Stu ma inne obywatelstwo niż PL, wiesz coś może o tym? Tak, ma brytyjskie. Obywatelskie może być tylko na gorącym. Okej, no to tak jak mówiłem. Nie ma aktu oskarżenia, nie ma deportacji.
No właśnie.
Nie skazany, może co najwyżej dostać wezwanie do sądu, a nie deportację.
Dokładnie o tym mówiłem.
Chłopie, a myślisz, że wydadzą go Polsce? Brytyjczyka? Do niepraworządnego kraju? Wiesz, ja jestem ogólnie za tym, żeby ten... Ja ogólnie jestem za tym, żeby jakby winni odpowiadali za swoje czyny. Tylko prawda jest taka, że życie realne to nie jest internet.
Kurwa, no i też wydaje mi się, że tam by musiało być coś naprawdę grubego, żeby go poddali ekstradycji. Szczególnie, że Stewart ma podwójne obywatelstwo, a na pewno ma brytyjskie obywatelstwo, bo się rodził w Wielkiej Brytanii, jeszcze teraz po Brexicie. To jest na zasadzie, że po prostu nawet nie chodzi o to, że Brytyjczycy źli nie chcą kurwa bandziora wydać, tylko że im się kurwa nie chce. Po chuj mają to robić, nie? Spoko do czasu, kiedy ojciec chce po pracy odpocząć, a żona chciałaby balować i zwiedzać świat. Kurwa, to mi się wydaje, że często jest niezależne od wieku.
I to nie jest, wiesz, i to nie jest Narcos. I to nie są służby specjalne na Netflixie. Że jak nie tak, to kurwa wsadzą kogoś do bagażnika i go kurwa przewiozą sobie łódką. No, a potem, o kurwa, znalazł się w Gdańsku. <laughs> Ale mieliśmy szczęście.
No to tak to nie wygląda trochę, nie? No. Mordochłapa trzeba jebać, no.
Zresztą ja znam bardzo dużo, poznałem co najwyżej. Dużo Polaków, którzy są jakby po nie wiem, jak to działa do końca, po nieodbytych wyrokach w Polsce, nie? Że jakby tutaj, nie wiem, czy uciekli, czy jakby był jakby wyrok na nich, a oni zamiast się stawić chyba, kurwa, w zakładzie karnym, to przyjechali tutaj do Wielkiej Brytanii. Wiadomo, że no to jest trochę inna sytuacja, no bo osoba publiczna, głośniejsza sprawa o większego tam, kurwa, marginesu społecznego, czy coś w tym stylu, ale kurwa, nie wiem, czy to jest takie na porządku dziennym, że jak ktoś już tam jest tam i jeszcze szczególnie ma papiery tamtejsze, tutejsze, w moim przypadku tutejsze, to go zapakują i do kurwa, do Polski. Co z tą dziewczynką Julką, to co on się spotka, to przecież w Manchesterze było i ona też chyba tam mieszka, więc przestępstwo było na terenie Wielkiej Brytanii? Kurwa, to ja nie wiem. W sensie nie wiem ani o kim mówisz, ani... Co? To nie wiem nawet. Nie wiem, o czym ty mówisz.
No nie wiem, no jakby ciekawe to jest. Nie wiem tylko, czemu on na ziemi leży. Taki trochę zabunkrowany jest, nie? Taki kurwa trochę sneaky. No ale jakby pomysł na to, że będąc Polakiem, znaczy czy że jakaś sprawa z Polski cię nie dotknie w Anglii, no to nie jest dobre myślenie. Jest w kurwę Polaków w Anglii. Ja byłem raz w życiu w Anglii, teraz jak byliśmy na meczu w Manchesterze, dzień w Liverpoolu, dzień w Manchesterze, a przelecieliśmy w ogóle do Leeds. Strasznie mi się nie podoba ten kraj, kurwa, straszny jest. Naprawdę jest kurwa tak żenujący, straszny. Nic mi się tam nie podoba. Dosłownie kurwa nic mi się nie podoba. Architektura, ruch uliczny, nic mi się nie podoba. Krajobraz. Znaczy ja wiem, że pewnie jakbym do Walii pojechał i tam kurwa są te super widoki, czy do Szkocji, to by było inaczej. Do jakiegoś Edynburga i tak dalej. W kurwę mi się nie podobał ten kraj, nie? Naprawdę najgorszy kraj, w jakim byłem, pod względem klimatu, a nie klimatu, że było kurwa zimno, nie? Tylko takiego klimatu, że taki vibe ci daje. Kurwa, tragedia, ciężka tragedia ten kraj.
Typowy Polak w Wielkiej Brytanii. Chujowo jest, pada deszcz. No ale też takie, kurwa, mówienie, że najgorszy kraj. A ile razy byłeś? Raz. A na czym? Z Leeds do Manchesteru na, kurwa, meczu piłki nożnej. Tak, jak tam w tej Polsce, powiedz mi, Steven? No byłem w Polsce. No i gdzie lądowałeś? No na kurwa Okęciu byłem na meczu Legii Warszawa. Nie podobało mi się. Ludzie strasznie pizdy darli.
Jeszcze te Brytyjki są tak k***sko dziwne. Chodzą w ciuchach o 4 rozmiary za małe, mają tragiczny makijaż, te tipsy kurwa do czepy. Matko święta. Ja myślałem, że mówię, co to kurwa, jakiś Halloween kurwa? Przebieramy się za ciocię
Fakt, Brytyjki nie są takie, rodzime Brytyjki nie są najbardziej urodziwe. Głównie jest to ze względu, że oni przez dziesięciolecia uważali, że Najlepszą kandydatką na żonę jest twoja kuzynka i teraz za to w puli genetycznej mocno płacą, ale nie zmienia to faktu, że w Wielkiej Brytanii masz też przeogromną mieszaninę genów z całego świata, z całego Imperium Brytyjskiego, czyli no większości świata, którym Wielka Brytania władała przez długi czas. Więc masz też bardzo dużo egzotycznie, ale jednocześnie znajomo wyglądających bardzo ładnych kobiet, bo z jednej strony masz pulę genetyczną gdzieś kurwa ze Sri Lanki, ale z drugiej strony wymieszana z pulą kurwa polską, brytyjską czy coś w tym stylu, nie?
Pasie? O co tu chodzi? Mieszkam tutaj niestety, gorsze Polki. No, słuchaj, takie są moje wnioski po tym, co zobaczyłem. Ja wiem, że byłem tam tylko 3 dni, ja wiem, że nie byłem pewnie w najpiękniejszych miejscach, bo tak jak mówię, wylądowałem w Leeds, potem byliśmy w Manchesterze i wylecieliśmy z Liverpoolu. Och, ciężka tragedia. Ale mili ludzie, mili ludzie. W Manchesterze był taki fajny klub, La Revolution chyba się nazywał, albo coś z Kubą, no ale ogólnie taki stylizowany na rewolucję kubańską. Bardzo fajny, fajna muzyka w środku.
Sieciówka, vive la revolution.
Duży parkiet, stoliki, ale chyba ten kraj tragiczny jest. No, a odnośnie Stewarta, no to jeszcze
Mili ludzie, ale kraj tragiczny, kurwa. Był Polak, zobaczył, dobra, pasuje, nie? Whatever. No ale... Nie chcę mi się nawet z tym kłócić, no to takie kurwa... Chuj mnie to obchodzi, co on uważa.
skończę. No nie wiem. Wiecie, jaki jest problem? Bo ja bym naprawdę nie chciał, żeby się tego typu historie przerodziły w to, że jutro jakiś youtuber nagra na drugiego youtubera, a kurwa ludzie, bo widzą, że się to klika, że będzie zasięg i tak dalej, będą kurwa bić i zatrzymywać ludzi, kurwa. I dzwonić na straż miejską, nie? Więc no, ja myślę, że jest to nielegalne, co oni tu zrobili. Jest to śmieszne. Jest to śmieszne, że go namierzyli i tak dalej. Ja myślę, że jest to nielegalne, no bo nie ma żadnego chyba listu gończego, nikt o tym nie mówił, czy nakazu aresztowania. Policja nie, wiesz, czy tam prokuratura nie upubliczniła się, mano, szukamy Stewarta, ktoś coś wie, niech dzwoni. Bo w takim wypadku, no to zajebiście zrobili, nie? Ja pierdolę. Dobra, Konopski, tak? Rozkminka na nowej chacie. Stuu złapany przez widzów w Anglii nie został pobity, tylko przekazany policji. Jeżeli polskie służby nie poinformowały Anglii o sytuacji, to możliwe, że został wypuszczony. No trochę to wygląda, jakby go kurwa spacyfikowali, nie?
Podobno Brytyjki mają największe biusty w Europie. No tak, ale największy biust to nie równa się jakby najładniejszy, albo największy nie równa się estetyka. O, w ten sposób. Nie wiem, nie potrafię. Czy widziałem tutaj duże cyce? Tak, widziałem. Czy widziałem duże cyce też w Polsce? Tak, też widziałem. Nie mam danych statystycznych, nie obchodzą mnie one.
Po tych kadrach. Oj, dojdzie do tragedii, myślę. Dojdzie do tragedii. Będzie tu jakaś tragedia. Coś tu się kurwa odpierdoli. Obezwładniony delikatnie był. Oj, coś myślę, że to się źle skończy, ty. Ja bym nie chciał, żeby coś się komuś stało, ale są takie nastroje społeczne, że może się coś odjebać, nie? Odpukajmy w niemalowane.
Oby winni odpowiedzieli za swoje czyny, ale ja nie jestem zwolennikiem samosądów, nie? Fajnie, że się źle skończy. Okej. Tylko na koniec dnia, no nie powinno tak być, nie? Mogli chłopaki zaznaczyć w filmach, aby ludzie powstrzymali się od samosądów. No to wiadomo, że to by dużo zmieniło, nie? Gówno, nic mu nie zrobili, gówno. No dobra. Stuu pobity w Wielkiej Brytanii. Mecenas Tytus Jabłoński, pełnomocnik prawny Stuu, skontaktował się z portalem i.pl,
O! Tytus Jabłoński w ogóle, nie? Tylko dla mnie to brzmi jak postać z kreskówki. Tytus Jabłoński. Może ja jestem jakiś uprzedzony.
by przekazać informację o pobiciu Stuarta Bartona. Całe zajście miało miejsce w Wielkiej Brytanii przed godziną 20 w środę 11 października, a napaści dopuścił się Polak. Został napadnięty w Wielkiej Brytanii przez osobnika polskiego. To stało się w miejscu publicznym. Został przewieziony do szpitala. Był kopany po głowie, był duszony, przekazał mecenas. Napastnik poza przemocą fizyczną stosował przemoc werbalną. Odnosił się również do filmu, który wypuścił inny youtuber Konopski. Sprawca wyzywał go od pedofilii, od skurwysynów. Mówił, że mu wszystko powiedział Konopski na YouTubie, dodał Tytus Jabłoński. Zajście miało zostać nagrane i przekazane do brytyjskich służb. Przy okazji ataku mecenas prosi wszystkich o powstrzymanie się od samosądów i wstrzemięźliwości w swoich reakcjach. Zaznacza, że od orzekania o winie i ewentualnej karze jest sąd. Czyli został pobity, czy nie został pobity? Prawnik mówi jedno, Wardęga mówi drugie. Ja widzę tą sprawę w następujący sposób. Czy Stuart mógł zostać pobity? Mógł. Czy to jest okej, że ludzie chodzą i biją innych? Raczej nie. Czy jeśli Stuu zrobił to, co zrobił, można go bić? No i to jest kurwa dylemat moralny, bo prawnie nie można, a moralnie można. Dla ludzi takich, których jakby dotknęła ta historia i przemoc, którą zrobił Stuart, to oni powiedzą, jak najbardziej można, nawet trzeba, sam bym kopnął. Ale to działa na waszą niekorzyść jak coś, jakby w waszego światopoglądu. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Bo jeśli Stuart został pobity w Wielkiej Brytanii przez Polaka i postawią mu jakieś zarzuty, to to będzie jego linia obrony, że on nie może być ekstradytowany czy deportowany do Polski, bo tam go zabiją. Jeśli biją go u niego w kraju, pomimo że nie ma tam chyba jeszcze zarzutów postawionych, czy nie ma żadnych, nie ma, nie wiem, listu gończego i tak dalej, a już go biją, bo jacyś źli ludzie, bo wiesz, w UK chyba nie będą wiedzieć za bardzo, kto to jest Konopski, nie? Więc, czy Sylwester Wardęga, więc ja myślę, że
Kurwa, nawet jakby wiedzieli, to nadal jest to jakiś obsrany youtuber, niezależnie jakie liczby robi. Myślisz, że nie wiem, że w procesach sądowych, które są zainicjowane przez, kurwa, dochodzenia CoffeeZilli, taki jest bardzo duży zagraniczny youtuber, to kurwa sąd patrzy na to, no kurwa, CoffeeZilla tak powiedział, no, to musimy mieć to na uwadze. No nie, no kurwa. Prawo jest jakie jest i YouTube i twoja rozpoznawalność chuj ma do tego, no.
to jest niepotrzebne sprawie, bo jeśli ktoś ma zostać ukarany, to i służby mają go sobie znaleźć, deportować, osądzić, to oni sobie znajdą, nie? Stuart to nie jest Pablo Escobar, Stuart to nie jest żaden Pablo Escobar,
<laughs> Jakie to kurwa.
Jakiś uląg na czacie. Ale kiedyś z UK wyjedzie na jakieś wakacje czy coś. Ja pierdolę. Ja pierdolę, jacy ludzie mają Saigon we łbie. No. Ludzie, kiedyś na wakacje wyjedzie. Jak go nie dorwiemy teraz, to go dorwiemy, jak kurwa na Wyspy Kanaryjskie poleci. <laughs> Oh man.
który się będzie, wiesz, ma 10 melin, do których się będzie przemieszczał i to jest niepotrzebne sprawie, bo to na pewno działa na jego korzyść. To, że jest takie chwilowe, takie wiesz, mówisz, o fajnie, dostał w pizdę, kurwa, należało mu się, mu to pomoże. Im mocniej w pizdę dostał, tym lepiej dla niego. On zyska na tym wpierdolu. Autentycznie, Stewart właśnie wygrał. Bitwę, nie wojnę, ale bitwę wygrał. Czy mogło być to inscenizowane? No, kurwa, ciężko mi powiedzieć, nie? Tonący brzytwy się chwyta, a to też budzi współczucie, wiesz, to też jest pewien precedens. To jest niedobre. Jeśli on rzeczywiście został napadnięty, to jest niedobre. To jest bardzo, bardzo niedobre. Dziwi mnie tylko, że został napadnięty przed godziną 20. Od 20 minut jest filmik w internecie, a Stewart zdążył już być chyba w szpitalu, czy na komendzie, bo to rozjeżdża się ta wersja, poinformować swojego mecenasa, a mecenas się zdążył z jakąś gazetą skontaktować. Jakieś za szybkie mi się to wydaje. Aha! Okej, dobra, okej, fajnie ktoś zauważył. Jest tam godzina do tyłu. Czyli to nie jest, że to już ponad 2,5 godziny temu się nie wydarzyło, nie półtora godziny, tak, bo tam jest godzina do tyłu. Okej, Greenwich tak zwany. Okej, czyli o 19 dostał. Nie mają 2 godzin różnicy, godzinę mają, kolego. A mówiłem wam taki fun fact. Idziemy na ten mecz Ligi Mistrzów, ja mówię, no tam nawet sobie gadamy, jemy Subwaya z Klaudią i Staku i mówię do nich, i mówię, o której ten mecz? Ja mówię, kurwa, jeszcze mamy 2 godziny czasu, na spokojnie sobie dojedziemy. Mecze kiedyś było o 20:45, teraz są o 21:00. I nagle dzwoni do mnie Paweł i mówi, jedziecie już na stadion? Ja mówię, nie no kurwa, nie będę siedział kurwa na stadionie przez godzinę.
Dobra, nie. A która jest u ciebie godzina?
Mówi, mecz jest za 45 minut. Jak jest kurwa za 45 minut, jak jest tam, nie wiem, 19. No tak, kurwa, jest 19 w Anglii.
Strefy czasowe. Kurwa, tak skomplikowany koncept, że fizyka kwantowa przy tym wymięka. Dobra, whatever.
Miał, stary.
Już nie chce mi się. Nie chce mi się. Już mi się nie chce.